Siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na stronie Keydrop. Wchodząc na stronę i doładowując pieniążki, możecie użyć kodu ty, dzięki czemu dam dodatkowe środki. No ja nie mogę użyć, gdyż no tutaj niestety <clears throat> to jest mój kod, ale wpisując ten kodzik dostaniecie dodatkowe środki i dziesięć procent do doładowania. Tutaj jeszcze y, przed rozpoczęciem <clears throat> odcinka jakiś skinek dla Was. Mm, między innymi tak, z pierwsze z eventu siedemdziesiąt groszy i do tego jeszcze otworzymy skrzynkę, y, z której wszystko będzie y, dla Was. No jakiegoś budżetu wielkiego tutaj nie mamy, pięć pięćdziesiąt, ale no myślę, że coś fajnego się uda znaleźć. Yy, dobra, confirmed. I ten skinek i tamten będzie yy, dla Was do wygrania. No i jest P dziewięćdziesiąt za siedemdziesiąt groszy. Na tego uspa i dołożymy to. No i próbujmy to. I oby siadło. No i siedzi, więc takiego skinka macie do wygrania. U S P Flashback za trzy złote. Ok, także ten skin, którego udało się ulepszyć, wypłacamy. No i tak się ten skinek prezentuje w grze. Wystarczy, że zostawicie pod tym odcinkiem łapkę w górę i subskrypcję, a będziecie mieli szansę tego skina wygrać. Zapomniałem jeszcze dodać, że budżet w dzisiejszym odcinku to pięćdziesiąt złotych. Wiem, że to nie jakoś bardzo dużo, no ale nie stać mnie na, na więcej. I w, ze mną w, pomagali mi w wyjściu na plus Marciu, Pinat, Skubany i Goryl. No, także miłego oglądania. Dobra, no to co z tym robimy? No tak.
Nie wiem, co chcesz.
To wiesz, Case Battle.
Czy jakąś skrzynkę?
Ile ty masz golda?
Czy jakąś skrzynkę?
What the fuck?
No to zbieram na ten, yy,
O, zbiera, ale to najdroższe.
Na którą?
na to.
Za
Na to.
Zro...
dziesięć ka czy to najdroższą? O
Na Emerald.
Zrobię opening.
matko boska. A,
pięć po dwadzieścia tysięcy.
a ile masz? Ile tam jest? dziewięć tysięcy? Dobrze widzę?
Trzy. Tu mam.
Trzy. A. No to powodzenia.
Yy, no nie wiem, czy skrzynkę, czy case battle.
Case Battle.
Jak chcesz.
Dobra, case battle, ale nie wiem, czy na całość, czy nie na całość.
Nie, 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 nie.
Tak, tak,
No ale...
Połowę daj.
tak. Co ty, chłopie?
Za połowę na razie daj.
Nie, za dużo przegr- za dużo mogę przegrać. Czy jest jakaś zadycha?
O, masz zadychę.
Konfi- ale confirm czy tę?
Zadycha była.
Którą?
Ale u góry, u góry była.
U góry jeszcze. Jeszcze
O tu pierwsze
Ta?
rosła chyba. O tu.
osoby. No.
Dawaj.
Dobra. Wbijam.
Uwaga.
Dobra. Ej,
Błagam, oddajcie coś dobrego. Nie no, Mekambe jest.
No kamby.
Najlepszym piłkarzem dla mnie jest ten Mekambe.
O Jezus.
Mm, a.
O Jezus. Nie.
Może w tym Fortexie odda coś dobrego.
Nie musi oddać.
Nie, gość po lewej.
No i nie oddało.
Jak mu oddało? No oczywiście ja naj, najgorzej.
Znaczy dużo mu nie dało szczerze, bo z szesnaście złotych to wyciągali z tego. Z Tifa.
No tak, no ale wiesz. No i nie wiem, czy robić bitwy, czy, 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 czy właśnie próbować.
To już od ciebie zależy.
No spróbuj jeszcze Tifa. Za szesnaście złotych masz na trzy osoby. Ale to gówniane te.
Mm, kurde, za bardzo to leci.
Nie, no.
Czy tam, tam, tak.
O, siedemnaście jest, patrz, Black Pearl.
Za siedemnaście.
I tam oddawały skiny za podyszce.
Tu?
Gdzie to jest? To da, a to już skończyło.
No, w tej skrzynce.
Wbił gościu.
A zobacz bitwę, zobacz bitwę.
Właśnie może zobaczymy, no. Jak gościowi oddało.
Ta skrzynia mi mega oddawała.
No gościu tutaj trafił kosę na, ja widziałem na tym, na, yy, na Facebooku.
No, oddaję po ciulczce.
No, mi oddaje, a nie...
No co, pięćdziesiąt groszy.
Nie wiem.
Teraz ten.
O!
siedem złotych. No i tu już jest prawie cała bitwa, nie?
A?
Ale to... Ten tak coś kosztuje, pięć cent dychę.
O, pięć seven.
Pa, już się zwróciła.
Wow.
No to wiadomo, no to, to jest strasznie losowe.
Uwaga.
No i teraz ten lepszy stan.
Ten rewolwer.
trzy złote. pięć złotych.
dwadzieścia, siedemnaście, czyli no dwukrotny zysk, nie?
No.
Hmm.
Czyli na zero by wyszedł mniej więcej.
No.
O kurde, skrzynia.
Mm. A w takiej bitwie, bo myślałem, żeby teraz do tego dojść. I do dwadzieścia dwa.
Właśnie miałem ci mówić. <laughs> Żebyś rozważył.
I tu już takie ceny.
Tak, no.
Hmm. Kurde, jak tak patrzę, to za bardzo, za bardzo oddaję ludziom, którzy tworzą te bitwy dzisiaj. To chyba też muszę stworzyć bitwę.
No to stwórz.
Ale muszę stworzyć, no bo tak kurde, zobaczymy jeszcze.
Stwórz i przegrywa.
No prawdopodobnie tak będzie.
Nie no.
Yy...
Ale tak nie było.
Wow. Uuu.
Podwyżkę.
dwadzieścia, no, trzydzieści.
To dwa razy więcej hajsu ma. No i wygrała.
Dobra, zróbmy tak.
Nie, nie dużo.
Tworzę bitwę tanią.
Nie dużo, dychaj no.
Utworzę bitwę tanią,
Na Tifa dawaj.
żeby coś mieć.
Nie, Tifa.
To, to, to nie jest, to na razie jest bitwa na odwrócenie losów.
Tifa.
Dobra.
Dokładnie, no. Dobra, dla
Tak,
Tifa otwiera
trzech graczy.
na cztery osoby.
zadziałały.
Nawet tanią
Dobra.
Dla trzech graczy, tak, żeby, żeby coś z tego wygrać i próbować na upgraderze, nie?
skrzynkę, żeby ten.
Nawet.
Tak.
Niech dołączy ktoś. Bota nie dawaj, bo boty wygrywają.
Kota.
No, bo, bo to nie tutaj. Dobra, Zbigniew jakiś i Adi.
O, dobra, uwaga.
Taką kostkę jakby dało, no przecież może dać. Kto się obrazi? Nikt się nie obrazi.
Huntsmana, dawaj. No
O
Yy,
nie.
matko bosko.
prawo. Chociaż, o ja, no naj, najtaniej.
Chyba nie oddaje dzisiaj, co?
I teraz musi oddać.
Ja.
Kosa.
O!
Dobry stan, błagam.
Jest!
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 Wygrał!
Dobra!
Jak to A W P oddała?
Od Od
Dobra, dwadzieścia trzy złote, zostawiam to, zostawiam to, zostawiam to.
A zobacz upgradera i full ten. Tak ty mówiłeś.
Że dodać też, am-, dodać kaskę, tak?
No tak ty mówiłeś. No.
To jest duże ryzyko już. Daj na stówę na przykład.
No i na przykład tak jak chciałem, na przykład sto pięćdziesiąt, nie?
Ale to już
No daj, no.
Na przykład tego kałacha i to, nie? No trzydzieści, no, no nie, za bardzo.
to mało trochę.
Nie. Nie, i mu nie odda.
A na stówę ile by było?
No szansa to jest zerowa, nie?
Na kontrakt jakbyś chciał już.
Na stówę?
Na stówę na przykład.
No na stówę i zobacz, no. I full ten.
Ale czekaj, daj stówę, stówę na, napisz.
O, nie, nie napisało się. No daję ten. No czterdzieści, no to takie...
No, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w sumie.
Nie, nie, nie.
No albo siądzie, albo nie, no ale to nie, to nie.
Nie, ja bym wolał kontrakty.
Też bym wolał kontrakty.
<clears throat> Dobra, trzydzieści ziko i tam mamy te, te coś, no dobra. I ja bym teraz szedł na całość.
Tak. Też bym tak zrobił.
Bo już trochę kasy jest, więc już mogę przewalić.
No to dobra, go, go.
Na cztery osoby.
Zrób jakąś.
Dobra, na trzy dychy, tylko jakoś dobrą, dobra. To mi dało...
To Yy,
Daj tego hopa.
o, nie, bo to mi, to nie oddaje ani trochę, patrzyłem na bitwę.
Dobra, to, to, to nie.
Dobra, to nie dawaj.
A ta?
Ile? O.
Właśnie tak kurde kusi, no.
Expire. Dawaj, no i ile?
A Vortex sprawdzaliście?
Jeszcze za dychę, za dychę.
O, wir! jedenaście będzie i trzydzieści.
Jest?
Starczy?
Ej, bez kitu.
Zobaczę.
Mam trzydzieści, o no, no.
O, o kurde.
I dla trzech czy czterech?
Czterech.
Na cztery.
Czy dla dwóch?
Na cztery.
Nie, na czterech. No może, może wygrać.
Dobra, wszystko albo nic. I tak już... Już coś tam mam z tego.
Ej, Kuba, jak masz wygrasz, jak masz wygrać, to wygrasz. Na cztery.
No.
Mhm. Ile tu teraz mam tego? dwadzieścia trzy, okej. Okay. Aktywne.
Kontrakt. Kontrakt. A nie, to za, czekaj.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Stary, w kontrakcie...
Trzeba, zobaczymy, czy tam to wygra.
Co ja mógł z kontraktu, w jakich cenach? Od czterech do osiemdziesięciu jeden, no od osiemdziesięciu jeden. Najprawdopodobniej nie da nic dobrego, więc...
No skąd wiesz?
A mi tak dało raz na końcu praktycznie. Ja zrobiłem cztery iks, więc...
Na cztery możesz sobie zrobić.
Nie, może.
Musi być pięć złotych.
No patrz, nie mogę. Dopiero jak jest pięć, sześć dwadzieścia pięć.
Trzy spiny, trzy spiny co najmniej.
To jest spiny.
Nie minimum.
Aha, dlatego.
Tak, Marcin mi kazał robić kontrakta za kosę, no to kur...
O!
O.
Na plus!
Widzisz?
No ale już nie odda drugi raz.
Tak.
Co ty mi za każdym razem oddawało.
No, no, no. Ile mam?
No, no, no.
dwadzieścia trzy. A nie miałem tyle?
Ile miałeś?
<laughs> Miałeś tyle.
Nie, chyba troszeczkę, nie, chyba dwa złote do przodu chyba. Bo dałem...
Nie miałeś.
Co?
Miałeś dwadzieścia trzy.
No, czyli to pewnie grosze do przodu.
Na zero, na zero.
Dobra, popatrzymy jakie bitwy co ludzie robią. Tutaj trzy minuty, tutaj jeszcze dwóch, więc akurat. Eee,
A te filtry nie działają tak dobrze.
No zależy, o tu sobie gościu zrobi za trzysta.
No to za skrzynkodowy ją.
Nowa. Co jednak kosztuje osiemdziesiąt tylko.
czterdzieści osiemdziesiąt siedem.
No. Zobaczymy, czy oddaje.
To nikt mu nie wbije przecież.
Tak?
No.
Wbijamy do konto.
Albo już nie tamto.
Mm.
No kurde, wbijajcie. O, jeszcze jakiś inny ciekawszy.
Ty jakbyś chyba za trzy miejsca weszedł? <laughs> Do tamtej swojej.
O, ta jest fajna. To mi coś bije.
O, zobaczymy, czy ktoś wbije, no.
No i czy ktoś tutaj trafi tę kosę?
jeden procent i tak dużo.
No, no ta, no. Wiesz, w tych skrzynkach też mogę trafić kosę.
Ja trafiłem na zero dwadzieścia pięć, Marci trafił na zero zero dwadzieścia trzy.
Dobra. Czy czemu tak dziwnie słychać?
<clears throat> Teraz?
Mikrofon.
Chyba tak, dobra. Confirmed, X P.
Ja no chrypę mam taką. O!
O, zaczęli, dobra. A to z botem gościu zaczął grać.
Dawaj.
O, to przegra.
Tyle samo.
Ile ta skrzynka kosztuje?
Trzy dychy, trzydzieści coś. Kilka ma dobro już.
Mm.
Uuu, lala.
<clears throat>
Bot tego porobił.
No i dobra, musi kosę.
Musi kosę dropnąć.
Widzicie?
Złoty tam nie
Bot.
I nagle bot dropnie kosę.
wystartowało.
Bot.
Zakład?
Jakby jeszcze bot ko dropnął kosę, nie? To bym siny był.
Fajny gloczek poleciał. Ja nadal nie wiem, jak mi tak kosa dropła. X D.
Pali się czy żalisz?
<laughs>
Wala. <laughs>
I chłopaki powiecie, kosa mi dropa.
O kur...
Mówiłem.
<laughs> No
Ja.
Ej, trzy
i trafił.
Ja pierdzielę.
osoby chyba masz. Ma trzy osoby.
Mati, on teraz, on teraz dropi dwa pod rząd.
Okej.
No, no to trudno.
Czekaj, czekaj. No i czekaj, czekaj.
No i musi on trafić, musi by trafić chyba, nie wiem czy to mu dałem, nawet, nawet da.
To
Nie, nie oddaję.
Factory New.
dwie kosy.
Dwie kosy przy jeden.
No i, no i co? pięćset dwanaście.
Ja. Ja cię chwyca.
Wiadomo, że no to też jest, to też, to jest losowe, no ale kurde, tak go taciał botowi.
O, co dropnie.
O, poszło, chyba, chyba poszło.
Poszło?
Poszło.
Dobra.
Uwaga. Uwaga.
Drogie, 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 drogie. Dobra, to jest drogie.
No to
Dobre.
Nie, Franklin lepiej.
Franklin.
Kurde. Tak.
Ale dzisiaj patrzyłem za dychę i gościowi dropnęło to. O, kurde.
Uwaga, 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 uwaga.
O ja pierdzielę,
Co?
Kurde, o Jezus Maria.
po prawej ich mu daję.
Ale on was robi na kasę.
No jest, nic nie oddało w tej skrzynce.
Uwaga.
Jak nie
Co?
Jezu.
oddało?
B.
Jakie dziadostwo.
Ale zaśmieciła cię to.
osiemdziesiąt trzy. Ale mnie wyr...
Chcecie to, to dać?
Tak.
A ile tutaj?
No a co jak nie odda?
dwadzieścia jeden. No to trudno i tyle.
To stracisz.
I wtedy na upgrader.
No.
O!
Dobra, dobra, wypłacam.
O! No.
Nie, upgrader.
trzydzieści, dobra.
A pokaż na upgrader, no.
Ty albo sprzedaj i znowu case battle ten sam.
Tak Mark tu robi, no. Razy dwa.
Bo ja... Nie, nie, nie upgrader.
Pokaż. Oj.
No to mówię, to jest pół na pół, tylko czy siądzie?
Oj. Oj.
Nie.
Nie wiem.
Nie, y, wiesz co?
Ja bym wolał...
Zawsze lepiej założyć, że nie siądzie.
Chyba, ja bym wolał, żebyś sprzedał i zrobił case battle niż upgrader.
No ale jaka jest szansa, że nie odda? Z Case Battle.
pięćdziesiąt procent!
No to wszystko tu jest pięćdziesiąt procent przecież.
Albo tak, albo nie.
A, zamknij się.
Hmm.
Brzydki jest, nie wiesz go.
No wow, to mogę sobie dać skin Changera i sobie zmienić. Hmm. Hmm, hmm.
To już jak chcesz. Albo ryzyk fizyk.
Jesteś na minus, to wiesz.
Content na jutro, żartuję.
Słuchaj.
No ale jak ulepszę, to będę na plus.
Jeśli chcesz. No.
Ale jak nie siądzie, to stracisz wszystko.
Hmm.
Dawaj tego rewolwera Factory New.
Po co mi to? Ten coś musi sobie pograć z tego chociaż.
O. Deagle ładny jest.
Mam już Vertigla, wypłaciłem sobie dzisiaj.
Ja miałem tego.
No dobra.
Ja zrobię tak jak Marcin mówi.
No to krzyżyk na drogę.
Ry- nie wiem, nie wiem, czy ryzykować.
Dobra, czekaj.
Krzyżyk i idziemy.
Dobra, losujemy i co robimy, o. Ja jestem za case battle.
Pomyślmy.
Dobra, kto jest za lewo?
Ja też.
<laughs>
Nie. Nie tak losujemy, Krystian.
Nie, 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 yy, dobra, sprzedaję to.
To za dużo ryzyko jest.
Poszedł po rozum do głowy.
Jedną?
No, albo taką jedną.
To czemu?
A starczy ci?
No i albo albo nie. Nie starczy ci przecież.
O, trzydzieści dwa.
Krystian?
No.
A daj po rosnące.
Czemu skrzynki?
Ten.
Gdzie żeby otwierała nie skrzynki?
No, no z, z grami.
No, oddają, mówię ci.
A zrób dziesięć tifów.
Nie.
jeden procent?
Trzeba mieć ten, różnorodność.
On już odda.
A kurwa nie, jeden procent nie dawaj jak już.
Dobra, chyba że jedno.
No jedno.
Nie. Ja.
Może takiego Black Bearda.
To dawaj Blackbearda.
I mam pięć ziko jeszcze, nie?
No, no i pięć ziko to tam u góry jakiś tif czy inne gówno.
To jaką chcesz?
A pięć jako ten, zapas to.
O, ale... O.
Confirm. O, to ci oddało chyba, no?
Dobra, dajemy na dwóch graczy.
Dawaj. Na dwóch?
Tak, żeby chociaż wygrać.
No dobra, niech da.
Dobra.
Niech da. Koza.
Mogę?
Nie, aj, aj, aj.
Debil.
Ej, już mi serce stało, stało powoli.
Ja też, no, jakby tak była. No coś drogiego,
O, zobacz sobie.
Uwaga.
tutaj musi coś drogiego, coś drogiego.
Uwaga. Dawaj, dawaj.
Drogie coś.
Lepiej chyba.
O!
Jest lepiej.
Lepiej, lepiej.
Aha.
Czekaj no!
siedemdziesiąt, pięćdziesiąt
Pięćdziesiąt groszy.
Tutaj emocje.
groszy.
Jest.
Chyba lepsze, błagam.
O! O!
Jest.
Dobra, git.
sto siedemnaście.
sto siedemnaście. O!
A jak nie odda?
<clears throat>
To dupa.
No ale...
To nie masz kasy, no to nie, nie rozumiesz, jak działa to?
Nie, no ja się boję.
Nie rozumiesz, jak to działa?
Ja się boję klikać. Tak bym jeszcze mógł.
To nie klikaj.
Nie, to tak to... Co ty? Maksymalnie dziewięć złotych masz.
Ale nie odda mi sto siedemnaście.
Co ty, chłopie, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty, chłopie, co ty?
Nie.
Barciu, jak mówisz, ty masz farta największego z nas wszystkich.
Ja mówię kontrakt i tyle za wszystko.
Uwaga!
Uuu.
Uuu!
Na plus?
Nie no, gówno.
Uuu.
Jeszcze.
Nie, gówno, weź to sprzedaj w ogóle, nie?
Dobra, jestem na zero. Ale nie, no jestem na zero.
Sprzedaj to. Jak na
No to to nie jest
Na dychę
zero.
dobrze.
minus. Na dychę minus.
Jak na minus jesteś.
Case battle.
Znaczy, tę piątkę to już mi tam wiesz.
Dycha.
Dychę.
Siądzie dół.
I ma półtory, tak już.
I prawo, i lewo, góra, i dół.
To tu jest więcej tych procent.
sześćdziesiąt. O ja cię.
Ale pytanie, czy prawo, czy lewo, czy trial mod? Może lewo i trial mod.
Ale możesz i, możesz i to, i piąt.
No to jak chcesz, orzeł, to jest prawo.
Ja tak samo Kuba robiłem z losową.
A jak to, to jak rzucam, to będzie orzeł albo reszka. Okej, dobra.
I nie trafił.
Orzeł.
Kuba.
Dobra, prawo, co?
Prawo.
Ja tak samo robiłem z losową, że losowałem.
I zwykły, czy ten, ten drugi?
I siadło?
Nie.
Nie.
Dobra. Resecik i tak. Jak orzeł, to prawo.
No.
Dobra, lewo, dobra.
Lewo.
Będzie prawo.
I yy, czy trial mod, czy nie?
Lewo.
Jeśli, jeśli o jak orzeł, to włączamy.
Gdzie?
Reszka, czyli nie włączamy.
Nie.
Dobra! Ale kręci!
Nie, nie będzie.
Stój!
Jezus, będzie, będzie!
Jest! Jest! Wypłacam, wypłacam, wypłacam!
Jest,
O!
Co ty zrobił, chłopie?
case battle.
Nie, wypłacam!
Serce mi stanęło.
Co ty?
Wypłacam!
Gad.
Wypłacam! Brakuje mi, chłopie, brakuje mi...
Wypłacaj, Barty, bo cię wyciszę zaraz.
Brakuje mi cztery dychy, chłopie.
Upgrade razy pięć. Co ty?
Spierdzielaj! Jest, widzowie!
Wyciszę cię zaraz, ty.
Zwycięstwo! sześćdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć!
A mówiłem od początku, żeby upgrade'ował.
A mówiłem prawo.
A ja mówiłem mu, że odda półtory, odda półtory, mówię.
Jest, let's go! Let's go! Potwierdzamy odpowiedź na ofertę. Potwierdzamy D G. Jakie to jest lekkie zużycie? Prosto z fabryki. No to dzisiaj będzie grane z tym.
I guess I miss you more. I miss, I miss you more. I guess I miss you more. I miss, I miss you more.